Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień, w ten piątkowy poranek. Kochani, dzisiaj chciałbym podziękować na samym początku za wasze komentarze, które umieszczacie pod Słowem na dobry dzień. Są budujące, zachęcające. Ktoś w ostatnim tygodniu napisał, że Słowo na dobry dzień jest krótkie, zwięzłe i na temat. I myślę, że o to chodzi, żeby to słowo było krótkie, zwięzłe i na temat, żebyśmy mogli tym słowem krótkim żyć, rozważać je przez cały nadchodzący dzień, który jest przed nami. Więc dziękuję za ten komentarz, bardzo zachęcający. A dzisiaj, kochani, przejdźmy do Bożego Słowa, rozważamy temat w Chrystusie i list do Kolosan, drugi rozdział, od czwartego wersetu, możemy przeczytać tam takie słowa. Mówię o tym, aby was nikt nie zwodził podstępnymi wywodami. Bo chociaż ciałem jestem nieobecny, to jednak duchem jestem z wami. Cieszy mnie wasz porządek oraz wasza niewzruszona wiara w Chrystusa. Jak więc przyjęliście Jezusa Chrystusa, Pana, tak też zjednoczeni z Nim postępujcie, jako ludzie zakorzenieni w Nim, jako ci, którzy się w Nim budują i w Nim umacniają swoją wiarę, zgodnie z tym, jak was nauczono. Przy tym zaś niech przepełnia was wdzięczność. Po pierwsze, warto zwrócić uwagę na to, że Paweł mówi o tym, żebyśmy nie ulegli zwątpie, zwiedzeniu podstępnymi wywodami. Mamy te wszystkie rzeczy, te wszystkie informacje, te wszystkie wywody, których w ciągu dnia słyszymy wiele, konfrontowali z Bożym Słowem. Abyśmy konfrontowali je z tym, który jest źródłem naszego życia. Paweł również mówi o porządku i o niewzruszonej wierze w Chrystusa Jezusa. Ta niewzruszona wiara w Jezusa Chrystusa może być tylko i wyłącznie wtedy, kiedy człowiek jest zakorzeniony w Nim. Kiedy jesteś zakorzeniony w Chrystusie, to twoje życie się buduje i umacniasz swoją wiarę, mówi Paweł. Kiedy jesteś zakorzeniony w Chrystusie, to możesz trwać niewzruszenie w wierze w Chrystusa Jezusa. Chrystus jest źródłem, z którego czerpiemy. I kiedy jesteśmy zakorzenieni w Nim, wtedy możemy najlepiej czerpać z tego źródła, którym jest Jezus Chrystus, którym jest On, nasz Pan i Zbawiciel, do tego, aby budować swoje życie i umacniać swoją wiarę. Kochani, zachęcam Was też do tego, żebyście przesłuchali y, serię moich kazań na temat zakorzeniony w Chrystusie. Właśnie y, tam dogłębnie poruszamy temat być zakorzenionym w Chrystusie. Co to znaczy być zakorzenionym w Chrystusie w codziennym życiu, w życiu chrześcijanina. A dzisiaj, kochani, pamiętajmy o tym, aby być zakorzenionym w Chrystusie. Kiedy jesteś w Chrystusie, jesteś zakorzeniony w Nim. Do tego i masz siłę do tego, żeby umacniać swoją wiarę i budować swoje życie. Radości w Panu, pozdrawiam, do zobaczenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.